Bardzo chciałabym podziękować wszystkim, którzy wspierają mój kanał. Dzięki Wam nie ma reklam. Dla tych, którzy chcieliby dokonać takiej darowizny, numer konta znajduje się w opisie pod filmem. Władimir Megre. Dzwoniące cedry Rosji. Anastazja. Księga piąta. Kim jesteśmy? Próba rozszyfrowania. Czasem rankiem rodziło się pragnienie wyjścia z pijanego odrętwienia. Wtedy szedłem do łazienki, żeby zgolić odrośniętą przez kilka dni szczecinę. Wspominałem Anastazję, próbując myśleć nie o złym, lecz o tym dobrym, które mogłaby uczynić. Starałem się sam siebie przekonywać, że ona czyni dobro. Jednak życie podrzucało coraz to nowe, druzgocące argumenty. Gdy również i tamtego dnia podejmowałem kolejną próbę wyjścia z pijanego odrętwienia, do drzwi zadzwonił mój stary znajomy. Był wczesny ranek. Nawet nie zdążyłem się ogolić, więc otworzyłem drzwi z pianką do golenia na twarzy. Władysław był lekko podniecony i ledwie się przywitawszy oznajmił. Powinniśmy poważnie porozmawiać. Ty się gol, a ja będę mówił. Gdy się goliłem, Władysław opowiadał, że wreszcie przeczytał książkę. Bardzo go wzruszyła i w wielu sprawach zgadza się z Anastazją. Uważa jej logikę za niepodważalną, jednak bardziej jeszcze przejął się czymś innym. A więc to prawda, że byłeś zmuszony po tym spotkaniu rozstać się z rodziną, zostawić biznes i nie chcesz już prowadzić interesów? Tak jest. Czy próbowałeś zorganizować stowarzyszenie przedsiębiorców z bardziej czystymi, jak to określiła Anastazja, pomysłami? Czy piszesz następną książkę? Na razie nie piszę. Próbuję w tym się połapać. No właśnie, tu trzeba wszystko poustawiać. Również to, co osiągnąłeś przez pięć lat po spotkaniu się z tą pustelnicą. Co zyskałeś?
Jak to co? Na przykład tu, na Kaukazie, już są pierwsze oznaki zmiany stosunku ludzi do dolmenów. Czy wyobrażasz sobie, ile prac naukowych napisano na ten temat? Ale to ludzi w żaden sposób nie wzruszało. Rozgrabiano je, roztrzaskiwano. A to, co powiedziała Anastazja, od razu podziałało. Gdy tylko w sanatorium Drużba przeczytali moją książkę, natychmiast zebrali się pracownicy i pojechali, aby położyć kwiaty na dolmenach. W innych miejscach też ludzie zmieniają swój stosunek do przodków, zastanawiają się nad... Stop! Całkowicie się z tobą zgadzam. Jej słowa przyniosły efekt. Świadczą o tym również fakty przytoczone na twój temat, a zresztą też i na inne tematy. Ona zrobiła z ciebie zombie i w ogóle to ty już nie jesteś ty. Dlaczego tak uważasz? To oczywiste. Jesteś biznesmenem, który nawet bez podstawowego kapitału był w stanie realizować na wielką skalę komercyjne projekty jeszcze u zarania pierestrojki. Jesteś prezesem Związku Przedsiębiorców w Syberii i nagle ni z gruszki, ni z pietruszki przestajesz się zajmować biznesem. Sam sobie gotujesz, pierzesz, a z tego wszystkiego wynika, że to już nie jesteś ty, ten dawny ty. Słyszałem to już nie raz, Władysławie. Jednakże wzruszyły mnie wypowiedzi Anastazji. Ona ma piękne marzenia. Przenieść ludzi przez odcinek czasu ciemnych sił. Wierzy w nie. Poprosiła mnie, abym napisał książkę. Obiecałem to zrobić. Przecież ona całkowicie w samotności czeka, marzy. Pewnie książkę w jakiś tam sposób łączysz ze swoim marzeniem. Sam przecież mówiłeś, że moc wpływu wypowiedzi Anastazji w książkach jest wielka. Owszem, kolejny raz potwierdza to w namacalny sposób jej wtrącenie się. Zastanów się. Nieznany nikomu autor, biznesmen, nagle pisze książkę i to o czym? O historii ludzkości, o kosmosie, o rozumie wszechświata, o wychowaniu dzieci. A książka ta zaczyna wywierać wpływ na ludzi w ich codziennym życiu, oddziaływać na ich czyny. Ale ten wpływ jest dobroczynny. Możliwe, ale nie o to tu chodzi. Czy się zastanawiałeś, dlaczego nagle stałeś się zdolny do pisania książek? Anastazja mnie nauczyła. A jakim sposobem to uczyniła? Wzięła witkę, narysowała na ziemi literki, cały alfabet i powiedziała: to są litery, które znacie. Z liter tych składają się wszystkie wasze książki, tak dobre jak i złe. Wszystko zależy od tego, w jaki sposób i w jakiej kolejności te trzydzieści trzy literki będą poukładane. Są dwa sposoby ich układania.
Czyżby to było takie proste? Należy jedynie ustawić trzydzieści trzy literki w odpowiedniej kolejności? Ty je rozstawiasz, a ludzie później całymi grupami idą w góry, żeby na dolmenach położyć kwiaty? To niewiarygodne. To przechodzi ludzkie pojęcie. Jest to obecność nieznanej nam siły. Ta siła zrobiła z ciebie zombie. Albo, albo cię przeprogramowała, czy zahipnotyzowała, nie wiem. Ale na pewno coś tam uczyniła. Kiedy nazywałem Anastazję czarownicą lub wymieniałem takie słowa jak mistyka, fantastyka, niewiarygodne, to ją bardzo przygnębiało, więc zaczynała udowadniać, że jest zwykłym człowiekiem, kobietą posiadającą jedynie ogromną wiedzę. A na naszą miarę to jest dużo. Ona mówi, że ludzie od zarania dziejów posiadali takie zdolności. I jeszcze w nagrodę urodziła mi syna. A gdzie on jest, ten twój syn? W tajdze, z Anastazją. Ona mówi, że w warunkach naszego technicznego świata trudniej jest wychować dziecko na prawdziwego, porządnego człowieka. Tak jest, bowiem sztuczne rzeczy nie są zrozumiałe dla malucha. Odciągają go od prawdy. Można je pokazać dopiero wtedy, gdy już uświadomi sobie tę prawdę. No to dlaczego nie jesteś w tajdze, nie jesteś z nią, nie pomagasz w wychowaniu syna? Normalny człowiek nie da rady tam mieszkać. Nie chce rozpalać ognia, odżywiać się w swoisty sposób. A jeszcze ona mówi, na razie nie wolno mi obcować z dzieckiem. Właśnie w tym sęk. Tu w naszych normalnych warunkach ona nie chce mieszkać. Ty natomiast nie możesz mieszkać tam. I co teraz? Zastanawiałeś się? Sam, bez rodziny? A jeśli zachorujesz? Na razie na nic nie choruję, już drugi rok. Ona mnie podleczyła. I co? I już nigdy nie zachorujesz? Może zachoruję. Anastazja mnie uprzedziła, że wszystkie choroby znowu spróbują wrócić. Tak dużo jest ciemnego i zgubnego w człowieku. I we mnie rzeczywiście też. A, tak jak i we wszystkich. Znowu palę, zacząłem popijać. Ale nie to jest najważniejsze. Ona mówi, że jest we mnie za mało jasnych myśli, pomysłów, a to właśnie one przeciwstawiają się choróbsku. Z tego wynika, że przyszłości, jak u każdego normalnego człowieka, i u ciebie się nie przewiduje. Przyszedłem do ciebie z super propozycją. Ja cię rozkoduję, odhipnotyzuję, a kiedy dojdziesz do siebie, do normalnego stanu, to Podpowiesz mi. Pomożesz polepszyć interesy w mojej firmie. Miałeś przecież doświadczenie, talent biznesmena, masz znajomości. Nie zdołam ci pomóc, Władysławie. Nie myślę na razie o biznesie. Moje myśli są zajęte zupełnie czymś innym. <laughs> Jasne. No teraz o tym nie myślisz. Wpierw należy cię doprowadzić do normalnego stanu. Tylko mi zaufaj. Proszę cię jak przyjaciela. Jeszcze mi podziękujesz. W końcu sam, będąc w normalnym stanie, ocenisz to, co się z tobą stało. Jakim sposobem można ocenić ten najbardziej normalny stan? Bardzo prosto. Parę dni przeżyjesz jak każdy normalny człowiek. Odprężysz się z dziewczynkami, a potem popatrzysz na ostatnie lata życia. Jeśli one cię zadowolą, to kontynuuj swoje zajęcia i żyj jak dzisiaj. A jeśli, będąc w normalnym stanie, zrozumiesz, że byłeś zahipnotyzowany, to zajmiemy się biznesem. I ty będziesz czuł się dobrze i mi pomożesz. <laughs> Nie będę mógł z dziwkami. Po co dziwkami? Weźmiemy takie, które same chcą. Urządzimy wieczorek, muzyczka, dobre towarzystwo. Możemy pójść do restauracji albo na łono natury. Sam wszystko zorganizuję. A twoim zadaniem jest nie odmawiać. Ja sam bez niczyjej pomocy chcę zrozumieć samego siebie. Muszę pomyśleć. Zostaw to swoje myślenie. Podejdź do mojej propozycji jak do eksperymentu. Proszę cię, jak przyjaciela. Daj mi tydzień, a potem sobie myśl. Dobrze, spróbujmy. Następnego dnia pojechaliśmy samochodem do sąsiedniego miasteczka, w którym mieszkają fajne, jak to określił Władysław, dziewczyny, jego dawne znajome.